Dzień dobry Państwu. Ja to dzisiaj bym tak chciał zwrócić Państwa uwagę na członki, takie, z których składa się człowiek. Czasami się nam wydaje, że to czy tamto jest mało potrzebne albo niepotrzebne. A ja tak żem kiedyś siedział sobie i myślał, na co mi to, na co mi tamto, co z tym zrobić. No i tak doszłem do takiego wniosku, że to jednak musi być. A weźmy na ten przykład, na przykład paluch, na przykład taki ten od nogi największy. No bo proszę Państwa, no, gdyby nie ten paluch, no to but na naszej nodze lotałby w tom i z powrotem. No i stwierdziłem, że ten paluch ma człowiek po to właśnie dlatego, żeby wziąć i w bucie tą lukę wypełnić. Bo gdyby tego palucha nie było, największego, no to przy nodze, no to w bucie luka by była. Fałszywe powietrze by się tam dostawało. Noga lotałaby w tej z powrotem, można było zgubić takiego człowieka, co wiąże się później z kosztami poszukiwań, ewentualnie zakupu nowego buta albo dwóch. No a taki paluch jak jest, ten największy taki, no to ta luka już jest wypełniona. But stabilnie ułożony jest na nodze, nie przesuwa się w lewo i w prawo, no albo w przód i w tył, co się wiąże z komfortem takim, chodzi się dobrze. No. No i tak samo może być z innymi różnymi rzeczami. Ten mały palec to służy przeważnie do, jak tak w uchu swędzi, to podrapać na przykład, nie? Nie wiem ino do czego ten palec mi służy. No bo butów na ręce ja nie noszę.
No ale myślę, że też się dopatrzę, bo to będę myślał, to nie jest takie trudne znowu. I radzę każdemu zastanowić się, do czego, co on tam ma, w którym miejscu, jak to może wykorzystać, jak może to użyć, do czego. No. Bo ja już żem tak mniej więcej z grubsza doszedł. I do tego jakoś tam większa filozofia mi wcale nie była potrzebna. Tyle lat chodzenia do szkoły na przykład, albo coś, to sam bym doszedł. No. Wystarczy tylko pomyśleć. No. Kiedyś no to mogli ludzie się i bez paluchów chodzić, bo kiedyś się na boso chodziło. No ale teraz to muszą być te duże paluchy. No bo się w butach teraz chodzi, no bo teraz robią takie buty, takie różne, i kozoki, i filcoki, kapcie też, kapć, no, też mam. No. No bo włosy to pewnie są po to, żeby człowiek ładnie wyglądał, o. No. To od razu się tak rzuca w oczy, czy ktoś ma włosy, czy nie, bo no, ja mam, no to tak patrzą. Tak niektórzy ludzie nie mają, no to tak inaczej wyglądają, jak niż nie z włosami. No. Na przykład na nogach też włosy nieraz tak rosną, no ale to właściwie to jest bardziej skomplikowane, bo to jak człowiek w spodniach chodzi, to i tak nie widać, że ładnie wygląda. No to nie wiem, po co te włosy tam, to by w sumie nawet nie musiały być. No, a może temu, żeby cieplej było. No to pewnie dlatego. Na ręcach tu też, to pewnie też po to, żeby cieplej było. Ale ucho tak myślałem. Uszy na przykład. No to żeby słyszeć, to by przecież też jedno starczyło. A są dwa. To pewnie jedno jest do słuchania, tak myślę. No tak mi się wydaje. No a drugie jest albo po to, żeby równowagę mieć, albo po to, żeby z każdej strony tak samo wyglądać, bo w razie by zdjęcie kto robił, albo co, to później by nie szło poznać, aby był człowiek jedno uszowiec, a tak to ma dwa uszy, każdy równo. No ale to drugie albo jest takie zapasowe. Może. Też może być. I tak to jest, no. No to życzę każdemu miłego dnia i tak niech każdy weźmie i tak pomyśli sobie i się zastanowi nad swoimi tymi elementami różnymi, takie co tak mu się tak powrostały w różne części ciała. No ja też by to jeszcze myślał, a jak coś się dowiem nowego, to dam wam znać. Arka. Hej!